BlackRock, Illuminati i Grupa Bilderberg są często wymieniane jako przykłady tajnych i potężnych stowarzyszeń, składających się z najbardziej wpływowych postaci na świecie. Te nazwy często pojawiają się w kontekście pytania, kto rządzi światem? Pomysł, że istnieje elitarna grupa, tajne zgromadzenie, które manipuluje wydarzeniami globalnymi, aby realizować swoje własne interesy i cele, jest głęboko zakorzeniony w umysłach wielu ludzi. Przekonanie o ukrytej władzy, zdolnej do kontrolowania światowych gospodarek, wpływania na decyzje polityczne i kierowania biegiem historii, tworzy podatny grunt dla licznych teorii spiskowych. Ale czy jest to tylko teoria, czy też może kryje się coś bardziej złowrogiego? Żyjemy w erze informacji, kiedy internet umożliwia szybkie i szerokie rozpowszechnianie idei i teorii. W tym środowisku fascynacja możliwą ukrytą ręką kontrolującą wydarzenia światowe rośnie wciąż bardziej. Dyskusje o tajnych stowarzyszeniach, tajemniczych uściskach dłoni i symbolach, które wydają się być ukryte na pierwszy rzut oka, stały się powszechnym tematem w codziennych rozmowach. Od enigmatycznego oka, które wszystko widzi na dolarze po spekulacje dotyczące spotkań na najwyższym szczeblu globalnej elity, wielu uważa, że te elementy są oznakami tajnej struktury władzy działającej w cieniu. Już samo wspomnienie nazw takich jak Illuminati czy Grupa Bilderberg może łatwo wywołać ożywione debaty i długie dyskusje na temat natury i zasięgu ich wpływu. Przekonanie, że te podmioty stoją za wydarzeniami globalnymi i manipulują nimi w celu osiągnięcia własnych celów, budzi głęboką ciekawość i czasami pewien lęk. Wiara w istnienie tajnej sieci potężnych ludzi kontrolujących losy świata jest zatem odzwierciedleniem dążenia do wyjaśnienia złożoności i wielkości wydarzeń globalnych, które często wydają się być poza naszą kontrolą. Jednak podczas gdy wielu skupia się na ludzkich teoriach spiskowych i mrocznych organizacjach, które rzekomo manipulują światem, istnieje znacznie głębsza i starsza konspiracja, która często pozostaje niedostrzegalna. Ta konspiracja przekracza czas i geografię, wpływając nie tylko na wpływowych i elitę, ale także na serca i umysły ludzi na całym świecie. W przeciwieństwie do teorii dotyczących zysku finansowego czy kontroli politycznej, ta konspiracja to duchowa walka, która toczy się od początku czasów. Prawdziwym manipulatorem tego świata nie jest grupa bogatych osób ani tajna elita, lecz siła o wiele bardziej podstępna i potężna, szatan, książę władzy powietrza. Wyobraź sobie przez chwilę, że przedstawię Ci biblijne dowody wskazujące na coś więcej niż rządy świata, decydentów, bankierów i wpływowe osoby. Ta siła, która rządzi światem, jest znacznie starsza, bardziej niebezpieczna i zwodnicza niż jakakolwiek znana ludzka organizacja. Działa w królestwie duchowym i subtelnie kieruje biegiem tego świata w stronę buntu przeciwko Bogu. W przeciwieństwie do ludzkich spisków, które fascynują wielu, agenda szatana nie koncentruje się na zdobywaniu bogactwa czy władzy politycznej. Jego cel jest nieskończenie ciemniejszy i bardziej niszczycielski: oddalenie ludzkości od Boga, oślepienie ludzi na prawdę Ewangelii i, ostatecznie, doprowadzenie ich do wiecznej zagłady.
Zrozumienie tej rzeczywistości duchowej jest kluczowe, aby dostrzec prawdziwą skalę walki, w którą jesteśmy zaangażowani, i uświadomić sobie, że prawdziwy konflikt nie sprowadza się jedynie do sporów o władzę czy bogactwo, lecz jest duchową walką, która dotyka nas wszystkich. Aby pojąć głębokość wpływu szatana, ważne jest, aby uznać, że nie jest on jedynie postacią mitologiczną czy abstrakcyjnym symbolem zła. Jest rzeczywistą istotą, której wpływ przenika wszystkie aspekty społeczeństwa. List do Efezjan dwa, dwa opisuje szatana jako księcia władzy powietrza. Tytuł ten sugeruje znaczącą władzę nad systemami świata i nad ludźmi, którzy w nim żyją. Ten tytuł nie powinien być lekceważony, ponieważ wskazuje, że wpływ szatana jest głęboki i obejmuje nawet samą tkankę naszego codziennego życia. Jest on niewidzialną siłą stojącą za dużą częścią zła na świecie, a jego wpływ widać w powszechnej odmowie przestrzegania zasad i praw bożych. Na przykład, zauważmy wyraźny kontrast między naukami Biblii a dominującymi wartościami współczesnego społeczeństwa. Biblia uczy, że małżeństwo to święte połączenie mężczyzny i kobiety, ale ta idea jest coraz bardziej podważana i wręcz wyśmiewana w dzisiejszym świecie. Niemoralność seksualna, którą Biblia wyraźnie potępia, stała się szeroko akceptowana, a nawet celebrowana. Wzrost popularności stron z treściami dla dorosłych oraz normalizacja rozwiązłości i dewiacji seksualnych są jasnymi dowodami na to, że świat podąża drogą diametralnie przeciwną do Bożego planu. A kto stoi za tym ruchem? To nie Black Rock ani Illuminati, ale sam diabeł. Ważne jest, aby zachować zrównoważoną perspektywę na temat mocy szatana. John Piper podkreślił fundamentalną prawdę, mówiąc, chociaż szatan ma pewną miarę mocy i władzy w powietrzu czy na niebie, nie jest Bogiem. Jest nieskończenie poniżej Boga. Chrystus jest nieskończenie wyższy od Niego i ma nad Nim władzę. To kluczowy punkt dla naszego zrozumienia, panowanie szatana nad władzą powietrza nie jest absolutne. Działa w granicach wyznaczonych przez Boga, a jego moc jest nieskończenie mniejsza w porównaniu do wszechmocnego Boga. List do Efezjan dwa, dwa przypomina nam, że w których niegdyś postępowaliście według tego świata, według władcy powietrza, ducha, który teraz działa w synach opornych. Zwróćmy uwagę na wyrażenie władca powietrza. Co to oznacza? W przekładzie Nova Versão Internacional, N V I, opisano go jako władcę Królestwa Powietrza. Natomiast tłumaczenie Nova Tradução na Linguagem de Hoje, N T L H, odnosi się do niego jako dowódcę mocy świata niewidzialnego. Obie wersje podkreślają naturę jego władzy, która dotyczy niewidzialnego i duchowego obszaru wpływającego na ludzkie działanie i zachowanie. Zrozumienie rzeczywistego zasięgu wpływu szatana pomaga nam dostrzec potrzebę stałej duchowej czujności oraz zaufania do wyższości Chrystusa nad wszystkimi siłami zła.
Aby głębiej zrozumieć wpływ szatana, warto zbadać, jak niektórzy z najbardziej wpływowych pastorów chrześcijańskich dzisiaj interpretują fragment listu do Efezjan dwa, dwa. John MacArthur w swoim kazaniu Piątek, Książę Władzy Powietrza, przedstawia szczegółową analizę tego fragmentu. Wyjaśnia, że świat, o którym pisze Paweł, nie odnosi się tylko do fizycznego stworzenia, ale do systemu światowego, zbioru wartości, priorytetów i praktyk, które charakteryzują ludzkie społeczeństwo oddzielone od Boga. MacArthur podkreśla, że Paweł ukazuje, że bieg tego świata podąża za przywództwem i planem szatana, władcy powietrza. Ta interpretacja jest znacząca, ponieważ uświadamia nam duchową rzeczywistość, która często stoi za kwestiami społecznymi, politycznymi i kulturowymi, które obserwujemy. Odrzucenie zasad biblijnych, gloryfikacja grzechu i powszechna akceptacja niemoralności nie są tylko wynikiem indywidualnych wyborów ludzkich, lecz częścią szerszego, bardziej podstępnego planu, orkiestrującego przez szatana. Porównując dzisiejszy świat z naukami Słowa Bożego, widać wyraźną różnicę. Duch czasów współczesnych odzwierciedla odrzucenie praw i zasad Boga. Na przykład koncepcja małżeństwa między mężczyzną a kobietą, która jest szeroko akceptowana w Biblii, jest wyzywana i często wyśmiewana we współczesnym społeczeństwie. Co więcej, zachowanie potępiane przez Biblię, takie jak niemoralność seksualna, jest obecnie szeroko akceptowane, a nawet celebrowane, z platformami dla dorosłych wśród najczęściej odwiedzanych stron internetowych na świecie i rosnącą normalizacją rozwiązłości i dewiacji seksualnych. A za tymi wszystkimi zmianami w wartościach i systemach świata nie stoją BlackRock ani Illuminati, lecz sam diabeł. Choć szatan może wpływać na niektóre osoby i decydentów, dla chrześcijan ważne jest, aby rozpoznać prawdziwą siłę zła, która działa za tymi postaciami i instytucjami. John MacArthur podkreśla dodatkowy ważny punkt, omawiając uporczywe odrzucenie Chrystusa przez grzeszników w świecie. Twierdzi, są zjednoczeni, ponieważ mają wspólnego lidera i Pana, księcia władzy powietrza. Szatan jest teraz władcą tego świata i dopóki Pan go nie wypędzi, Jana godzina dwunasta trzydzieści jeden, będzie nadal rządzić. MacArthur sugeruje, że władza lub autorytet powietrza odnosi się prawdopodobnie do armii demonów szatana, które działają w sferze niebiańskiej. To potwierdza list do Efezjan godzina szósta dwanaście, gdzie Paweł ostrzega przed duchowymi mocami zła w wyższych sferach. W obecnej erze szatan i jego armia demonów dominują, naciskają i kontrolują wszystkich, którzy nie są zbawieni. Jest on ucieleśnieniem śmierci duchowej, ponieważ reprezentuje bunt przeciwko Bogu i systemowi, który stworzył. Refleksja nad tymi kwestiami pomaga zrozumieć, dlaczego Biblia twierdzi, że dzieci Boże są zapieczętowane Duchem Świętym. Ten duchowy znak nie jest jedynie symbolem, ale ochroną i oznaczeniem, że należymy do Boga oddzieleni od złych mocy i destrukcyjnych wpływów, które dominują w świecie.
To również pomaga zrozumieć, dlaczego Biblia ostrzega, że przyjaźń ze światem jest wrogością wobec Boga i wzywa nas do oddzielenia się od świata. Oddzielenie to nie jest tylko kwestią zewnętrznego zachowania, ale dotyczy duchowego wyróżnienia i ochrony przed siłami sprzeciwiającymi się Bogu. John Piper zauważa istotny punkt w rozważaniu tytułu szatana jako księcia władzy powietrza w Efezjan dwa, dwa, przyznaje, że mimo badań i komentarzy, nie ma jednoznacznego konsensusu co do szczegółowego powodu, dla którego szatan jest opisany w ten sposób. Powietrze wspomniane w tym fragmencie nie odnosi się jedynie do tlenu czy fal radiowych, a dokładne znaczenie tego tytułu może być trudne do uchwycenia. Piper podkreśla, że choć szatan ma pewną władzę w powietrzu, nie oznacza to, że jest wszechobecny czy wszechwiedzący. Biblia nie ujawnia pełnego zakresu wiedzy szatana ani tego, jak działa w niewymiarowej sferze. Opisany jest jako duch, który rządzi dziećmi nieposłuszeństwa, ale nie jest równy Bogu. Piper podkreśla również, że mimo mocy, jaką szatan i jego demony posiadają, nie dzielą się oni wszechwiedzą i wszechobecnością Boga. Powietrze to domena, w której ich działania się odbywają, w tym ogień strzał, o którym mowa w Efezjan godzina szósta szesnaście, symbolizujące duchowe ataki, które kierują przeciwko wiernym. Demony są rozproszone po całym świecie i działają w powietrzu, wpływając na ludzi i tworząc środowisko, które jest w ciągłej opozycji do zasad Boga. To zrozumienie prowadzi nas do jeszcze większego docenienia pieczęci Ducha Świętego jako formy boskiej ochrony i potrzeby pozostawania oddzielonym od systemu światowego, który działa pod wpływem szatana. Jest to przypomnienie, że choć stajemy w obliczu znaczącej walki duchowej, obecność i ochrona Boga są kluczowe dla naszej wytrwałości i bezpieczeństwa duchowego. Bóg tego świata, czyli szatan, wywiera znaczący wpływ na idee i opinie ludzi. Jego wpływ wykracza poza indywidualne decyzje i głęboko dotyka nadziei i wizji ludzkości, często w sposób zwodniczy i przebiegły. Dwie list do Koryntian cztery, cztery opisuje tę dynamikę, stwierdzając, Satan, który jest Bogiem tego świata, zaślepił umysły tych, którzy nie wierzą. Nie mogą oni dostrzec chwały Ewangelii Chrystusa. Nie rozumieją tego przesłania o chwale Chrystusa, który jest dokładnym obrazem Boga. Jednym z najbardziej przebiegłych trików, które diabeł stosuje, jest znieczulanie ludzi na grzech. Ta strategia jest skuteczna, ponieważ, czyniąc grzech czymś powszechnym i akceptowalnym, diabeł osłabia zdolność ludzi do rozpoznawania prawdziwego zła. Oto mechanizm, gdy jesteś wrażliwy na grzech, szybko na niego reagujesz i unikasz pokus. Twoje sumienie jest czujne, a grzech jest postrzegany jako coś, czego należy unikać za wszelką cenę. Jednak gdy grzech staje się normą, to znaczy, gdy zaczynasz akceptować zachowania, które wcześniej były nie do przyjęcia, twoje postrzeganie grzechu zmienia się. Przestaje być czymś, z czym walczysz, i zaczyna być czymś, co tolerujesz, a nawet akceptujesz. Ta stopniowa zmiana w postrzeganiu jest oznaką, że diabeł osiągnął swój cel, normalizując grzech, czyniąc go mniej szokującym i bardziej akceptowanym w codziennym życiu.
Ten proces znieczulania jest niebezpieczny, ponieważ, tracąc krytyczną świadomość grzechu, stajesz się bardziej podatny na jego wpływ. Grzech przestaje być traktowany jako poważny problem i zaczyna być integrowany w codzienne praktyki i postawy. Dlatego Biblia wzywa nas do stałej czujności nad naszym postępowaniem i do poszukiwania duchowej klarowności, która pochodzi od Ducha Świętego. Utrzymanie czujności i wrażliwości na to, co jest sprzeczne z wolą Boga, jest kluczowe, aby nie ulec zwodniczemu wpływowi szatana. Jasnym przykładem tego znieczulania jest rodzaj treści, które konsumujemy we współczesnym świecie. Przemysł rozrywkowy, w szczególności, stał się potężnym narzędziem do promowania i normalizowania grzesznych zachowań. To, co kiedyś uważano za tabu lub niedopuszczalne, teraz często jest celebrowane i gloryfikowane w mediach i kulturze popularnej. Granice między dobrem a złem stają się coraz bardziej rozmyte, a to, co kiedyś budziło szok i obrzydzenie, teraz jest przedstawiane jako coś powszechnego i akceptowalnego. Ta zmiana nie zachodzi przypadkowo, jest to celowa strategia wroga mająca na celu odciągnięcie ludzi od Boga i pogłębienie ich w duchowej ciemności. Celem jest stworzenie środowiska, w którym grzech nie tylko staje się tolerowany, ale także pożądany i celebrowany. Kiedy ludzie są nieustannie narażeni na niemoralne i grzeszne zachowania, a te działania są przedstawiane jako normy lub wręcz atrakcyjne, wrażliwość na grzech maleje. To sprawia, że ludzie stają się mniej skłonni do odczuwania duchowego przekonania potrzebnego do rozpoznania i unikania błędu. W miarę jak to znieczulanie postępuje, ludzie stopniowo oddalają się od prawdy i coraz bardziej zaplątują się w zwodzenie. Grzech, stając się częścią normy społecznej, sprawia, że prawda Boża i standardy moralne są wypaczane lub ignorowane. Skutki tego wpływu są głębokie i obejmują nie tylko zachowania indywidualne, ale także kształtują kulturę i normy społeczne w sposób, który coraz bardziej oddala się od zasad boskich. Dlatego niezwykle ważne jest, aby chrześcijanie pozostawali wierni prawdzie Słowa Bożego i starannie rozważali treści oraz wpływy, które dopuszczają do swojego życia. Oprócz znieczulania na grzech, szatan stał się mistrzem sztuki rozpraszania. Rozumie, że utrzymując ludzi zajętych przelotnymi rzeczami tego świata, czy to nieustannym dążeniem do bogactwa, pragnieniem władzy, czy niekończącym się poszukiwaniem przyjemności, może skutecznie odciągnąć ich uwagę od tego, co naprawdę ważne. Gdy ludzie są zanurzeni w tych światowych interesach, mają mało czasu, energii lub chęci, aby szukać Boga i pogłębiać prawdziwy związek duchowy. Żyjemy w świecie przesyconym rozpraszaczami. Od nieustannego strumienia informacji w mediach społecznościowych, który bombarduje nas aktualizacjami, wiadomościami i rozrywką, po nieprzerwane wymagania pracy i życia rodzinnego, nieustannie jesteśmy odciągani od naszej kontemplacji duchowej.
Te rozpraszacze utrzymują nas skupionych na chwilowych przyjemnościach, natychmiastowej gratyfikacji i codziennych troskach, zamiast skierować nas ku wieczności i temu, co naprawdę ma trwałą wartość. Te rozpraszacze nie są tylko odzwierciedleniem współczesnego życia, ale celową strategią mającą na celu utrzymanie ludzi z dala od głębi duchowej i poszukiwania wyższego celu, który oferuje Bóg. Koncentrując się na chwilowych przyjemnościach i powierzchownych troskach, tracimy możliwość doświadczenia prawdziwej radości i satysfakcji, która płynie z bliskiego związku z Bogiem. W ten sposób czas, który moglibyśmy poświęcić na duchowy rozwój i wzrost naszej wiary, często jest pochłaniany przez troski i przyjemności przemijające. Dlatego kluczowe jest, aby w obliczu tych rozpraszaczy świadomie skierować naszą uwagę z powrotem ku Bogu. Musimy intencjonalnie dążyć do Jego obecności, poświęcać czas na modlitwę i medytację nad Jego Słowem oraz pamiętać, że prawdziwe zadowolenie i radość znajdujemy tylko w Nim. Rozproszenia mogą być potężnym narzędziem w rękach wroga, ale przy czujności i intencjonalności możemy utrzymać nasze serca i umysły zwrócone ku wieczności i prawdzie, którą oferuje Bóg. Ta wpływ nie dotyczy tylko jednostek, ale ma głęboki i szeroki wpływ na całe społeczeństwa. Fundamentalne wartości, które wcześniej jednoczyły wspólnoty, takie jak uczciwość, integralność i wzajemny szacunek, są stopniowo erodowane. Zamiast nich jesteśmy świadkami wzrostu kultury zdominowanej przez egoizm, w której sukces osobisty i natychmiastowa gratyfikacja są stawiane na pierwszym miejscu. Ta zmiana kulturowa nie jest przypadkowa ani wynikiem przypadku, jest częścią celowego i podstępnego planu szatana, mającego na celu przekształcenie świata w taki sposób, aby Bóg nie był już czczony ani szanowany. Poprzez promowanie kultury, w której samospełnienie i indywidualne osiągnięcia są najważniejsze, wróg dąży do stworzenia środowiska, w którym ludzie są tak pochłonięci swoimi własnymi życiowymi pragnieniami, że stają się obojętni i niezaangażowani w poszukiwanie Stwórcy. Osłabienie wartości promujących spójność społeczną i wspólne zasady moralne prowadzi do stopniowego oddalania się od zasad duchowych i etycznych. Zamiast wspólnot, które wspierają się nawzajem i szukają mądrości oraz boskiego przewodnictwa, widzimy społeczeństwo, które ceni samopobłażliwość i nieustanne dążenie do przyjemności oraz osobistego sukcesu. Takie środowisko sprawia, że pojęcie Boga i potrzeba duchowego połączenia stają się dla wielu coraz mniej istotne. Zmiana kulturowa promowana przez te wpływy nie jest tylko wyzwaniem dla indywidualnej duchowości, ale głęboką transformacją struktur społecznych i moralnych. Konsekwencje tego oddalenia od wartości boskich są widoczne w wielu obszarach codziennego życia, od sposobu, w jaki ludzie się ze sobą odnoszą, po polityki i normy rządzące społeczeństwem. To silne przypomnienie, jak wróg wykorzystuje trendy kulturowe i społeczne, aby oddalić ludzi od Boga i prawdy, tworząc świat, w którym poszukiwanie Stwórcy coraz bardziej ustępuje miejsca koncentracji na osobistym zaspokojeniu i sukcesie doczesnym.
Podsumowując, podczas gdy może być kuszące skupić się na ludzkich spiskach, które wydają się dominować i manipulować światem, niezwykle istotne jest, abyśmy nie stracili z oczu prawdziwej bitwy, która toczy się w królestwie duchowym. Szatan jest prawdziwym wrogiem, a jego wpływ wykracza znacznie poza to, co jakakolwiek ludzka organizacja mogłaby osiągnąć. Jego obecność i wpływ są znacznie szersze i bardziej niebezpieczne niż jakikolwiek plan czy spisek ziemski.